Nowoczesne systemy grzewcze w Kraśniku. Hurtimex. Technika grzewcza i sanitarna. Autoryzowany partner Buderus Watt. Wyżnianka 32.
Proszę Państwa, 4 czerwca 1989 roku skończył się w Polsce komunizm.
Tak Joanna Szczepkowska, aktorka teatralna, filmowa i telewizyjna, pisarka i felietonistka, pedagog. 25 lat temu w dzienniku telewizyjnym otwarcie i bez cenzury poinformowała Polaków, że komuna upadła. Informacja ta zszokowała nie tylko prowadzącą dziennik, ale chyba wszystkich Polaków. Czemu 4 czerwca 1989 roku był tym szczególnym dniem? Otóż tego dnia odbyły się wybory do Sejmu PRL dziesiątej kadencji, znanego jako Sejm Kontraktowy. Decyzja o przeprowadzeniu wyborów zapadła podczas obrad Okrągłego Stołu. Zgodnie z tymi ustaleniami 65% mandatów z góry przeznaczono dla kandydatów koalicji rządowej. O pozostałe 35% mandatów ubiegali się kandydaci Komitetu Obywatelskiego Solidarność i zdobyli 160 na 161 możliwych mandatów w ramach tej puli. Dzisiaj mija 25 lat wolnej Polski, czasu wielkich zmian i trudnych reform, czasu, kiedy mogliśmy się przekonać, czym jest demokracja, co to znaczy żyć w wolnym kraju. Jacek Michalczyk, zapraszam Państwa na informacje. A w Kraśniku dzień 4 czerwca uczcili uczestnicy rajdu rowerowego, który zorganizowało Kraśnickie Starostwo.
Wszystkim życzę dzisiaj bezpiecznego rajdu i spotkamy się po południu na podsumowaniu. Wszystkiego najlepszego, bardzo mi miło. Jedziemy. Brawo. To ważne wydarzenie oczywiście, które należy w wszelki sposób uczcić. My dzisiaj pokazujemy zdrowy tryb życia poprzez rajd rowerowy. Tak chcemy uczcić te 25 lat. Na pewno przez te 25 lat nasza ziemia powiatu kraśnickiego, a także miasto Kraśnik zmieniło się pozytywnie. Mam nadzieję, że wszyscy pozytywnie odczuwają te zmiany, chociaż mamy jeszcze dużo do zrobienia i tu trzeba powiedzieć, że jeszcze wiele, wiele przed nami i wymaga to zaangażowania wielu, wielu środowisk, abyśmy się rozwijali jeszcze szybciej i jeszcze bardziej dynamicznie.
25 lat, wiele się zmieniło. Pamięta pan swój numer telefonu sprzed 25 lat?
Nie miałem numeru telefonu, Nie miałem stacjonarnego.
Domowy, stacjonarny? Też nie?
25 lat, takie czasy.
Takie czasy.
A teraz praktycznie każdy domownik ma komórkę, także nawet po tym widać, jak dynamicznie się rozwijamy, jak Polska się zmienia.